Cześć, jestem w kuchni z AVIKO. Dzisiaj włoskie popularne danie. Carne alla pizzaiola, to znaczy mięso, ser mozzarella i bazylia. Dzisiaj serwuję z gratin, mini zapiekanki ziemniaczane z brokułami i śmietanka. Zapraszam, ja pokażę, jak ja zrobiłam. Co potrzebujemy na taki super przepis? Gratin z brokułami i śmietanka, mięso wieprzowe, pulpa pomidorowa, oliwa z oliwek extra vergine, ser mozzarella, bazylia, czosnek i dużo miłość. Zaczynamy od naszego gratin oczywiście. Gratin są mini zapiekanki zrobione z ziemniaki, brokuły i śmietanka. Potrzebują lądować do naszego piekarnika na temperatura 220 na 25 minut. Idziemy! Gratin, nasze mini zapiekanki są w piekarnika i teraz możemy dedykować nasz czas do mięsa. We Włoszech robimy tej carne alla pizzaiola, co znaczy mięso alla pizzaiola, z różne rodzaj mięso. Może być cielęce, może być wołowe, ale tutaj w Polsce mamy taki dobry wieprzowina, że ja używam schab. Oczywiście są kotleciki, oczywiście ile gotujemy, zależy jak są ubite nasze kotleciki. Teraz dajemy oliwa z oliwek extra vergine do patelni i czosnek, dwa ząbki. I tutaj troszkę ja wyciskam, ale zostaje taki. Bo potem, gdyby nie lubicie, możecie zajmować i zabierać od patelni. O, powoli, powoli nasz czosnek jest złoty. I teraz możemy smażyć nasze kotleciki. O, to ja nie wiem, ile razy jadłam, bo to jest taki klasyka we Włoszech i moja babcia Maria robiła bardzo często, bo jest fantastyczne danie, bo dzieci lubią, bo jest dużo pomidory, jest mozzarella, bazylia i potem my mamy dobre zapiekanki. Wracamy tutaj druga, powracamy nasze mięso.
Ale zapach. Troszkę dajemy pieprz. Sól dajemy na ostatni moment, bo ja nie chcę, że mięso będzie zgubić wszystkie te soki, że robią soczyste nasze kotleciki. Cały czas musicie pamiętać zrobić, kiedy używajcie mozzarella. To znaczy, musi być cały czas super suszona na papier kuchenny. Teraz ja uwielbiam porwana. W taki sposób. Takie małe kawałeczki, ręczne. O, piękne. Teraz co robimy? Kotleciki są gotowe i dajemy do miska. Bo na tej samej oliwa, czosnek i ten sok od nasze kotleciki będziemy gotować pomidor. Troszkę mniejsze. O, piękne. Zobaczycie, jak jest piękny i jest pachnący oczywiście. I teraz dajemy całe nasza polpa pomidorowa. Na tej polpy pomidorowe możemy dać sól i pieprz. Pamiętamy, że polpa pomidorowa musi mieć cały czas bardzo żywy ogień. Nie może być za mało, bo gotuje się lepiej, kiedy jest troszkę temperatura jest, ok? Zobaczycie, ja cały czas mówię, że patelnia śpiewa. O! Blu, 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 blu. <laughs> Tutaj są nasze kotleciki. Tutaj piękne, lądują na tyle pomidory. Parę minuty gotujemy jeszcze. Nie za długo, bo potem będą za twarde. Nie dam rady. O, tu i tu i tu. I teraz jeszcze raz pokrywka. I potem, o, super będzie. O, takie szkoda, że wy nie macie tej zapachy. Marzenie jest po prostu jeść. I nie skończymy w taki sposób. Teraz bez ogień wyłączymy nasza kuchenka. Nie potrzebujemy. Dajemy nasze ser mozzarella do nasze mięso. Piękne, pyszne. I teraz rozumiecie, dlaczego ja były takie suszone tej kawałeczki mozzarella, bo musi być tylko ser, bez tej woda od sera. Teraz, o, Na pokrywka. Do momentu, że mozzarella jest cała rozpuszczona. Gratin gotowy. A nasze mini zapiekanki z ziemniakami, z brokułami i śmietanka. Zobaczycie, jak piękne są, apetyczne. Mięso, super sexy. I teraz komponujemy nasz talerz. Mamy jeden, a ja chcę dwa, kochani, nie jedno. Jestem głodna. Troszkę więcej. O, zobaczycie. Uuu. Ecco qua. Pięknie wygląda. Co myślicie? E? Dobre? Chcecie jeść? Ja za moment, za chwilę, za chwilę, moment.